Dzień dobry. Jest mi strasznie miło, że odwiedzacie mój kanał. Nazywam się Ewa Akšamović, jestem nauczycielką języka angielskiego i hiszpańskiego. Moją ogromną pasją jest nauczanie, ale również śpiewanie i tworzenie różnych rzeczy. Uwielbiam tworzyć teksty, muzykę, ćwiczenia, filmiki, również bajki i wierszyki dla dzieci w różnych językach. Co u mnie znajdziecie tutaj? No przede wszystkim materiały do nauczania języka angielskiego przeznaczone dla młodszych uczniów. Ponadto są tu moje bajki edukacyjne, a także trochę prywatnych przeżyć zebranych na playliście Ewa Akšamović, czyli Co w sercu gra. Odwiedzajcie mnie często, nie zapominajcie o subskrybowaniu kanału i o klikaniu łapek w górę pod tymi filmikami, które Wam się szczególnie podobają, bo to naprawdę bardzo pomaga w pracy. Korzystajcie i cieszcie się z tego, co zrobiłam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia!